MiroInvest, witam na kolejnym filmie poświęconym oczywiście inwestycjom giełdowym. Znowu mamy niedzielę, minął kolejny tydzień, a zatem popatrzmy, co tutaj się nam wydarzyło. Otóż w tamtym tygodniu pisałem tutaj o tej sytuacji, że grozi nam większa korekta. Indeks Eurostoxx 50 tutaj wgryzał się w to wsparcie, jednak nie pokonał go. Notowania indeksu nie zeszły niżej. Podobnie indeks zmienności dla tego indeksu dotarł do poziomu 17, lekko go tam naruszając. Natomiast jak widać, do jakiegoś wybicia, do pokonania definitywnie tego poziomu nie doszło. Indeks nam tutaj ładnie zawrócił, znowuż od tego lokalnego dołka poszedł nam do góry. I znowu tutaj widzimy <laughs> maleńką, ale jednak czerwoną świeczkę. Piątek. Jakby znowu zatrzymał się przed tutaj tym górnym ograniczeniem, no przed tym już oporem. Jak widać zatem roller coaster na rynku akcji trwa dalej. Z jednej strony nieudane próby kontynuacji tych wzrostów każą się zastanawiać, czy przypadkiem nie nadszedł czas na jakąś większą korektę, ale z drugiej strony widzimy, że te dołki są ciągle bronione i tutaj pojawia się popyt i indeks nam odbija do góry. A więc mamy taką sytuację, powiedzmy, patową. Ładnie to widać na indeksie zmienności, gdzie mimo tutaj tych prób pokonania poziomu 17%, poziomu 17, indeks zmienności nam tutaj zawraca i status quo takiej hossy w zawieszeniu trwa. Natomiast indeks dolara nam tutaj ładnie pokonał ten dołek, zszedł niżej, kontynuując tutaj ten rozpoczęty trend spadkowy. Oczywiście dla indeksów giełdowych słaby dolar jest generalnie dobrą nowiną.
No i niestety trzeba poczekać, które tutaj ograniczenie, albo opór, albo wsparcie prędzej czy później <laughs> komuś puszczą nerwy i będziemy mieć albo większe wzrosty, albo większe spadki. No chyba że ten pad będzie trwał i trwał. Niestety tego także nie można wykluczyć. Należy uzbroić się w cierpliwość. A tutaj w międzyczasie mogą dziać się inne rzeczy. Zobaczmy może jeszcze bardziej długoterminowo, co się dzieje na rynku akcji. Do tego wykorzystuję wskaźnik Total Put Call Ratio dla indeksu S&P 500. Oto i on. Na niebiesko wskaźnik Put Call Ratio, natomiast ta brunatna linia to oczywiście S&P 500. No jak widzimy, niebieska linia przegięła się w dół, indeks przegiął się <laughs> do góry. Zatem widać, że średnio i długoterminowo wskaźnik Put Call Ratio sugeruje jednak wejście w trend, kolejny trend wzrostowy. Natomiast jego poziom jest już, no, powiedzmy, na tyle niski, że oczywiście mogą tutaj nam powstawać jakieś korekty, ale oczywiście nie muszą, ponieważ no, giełda w Stanach generalnie jest w długoterminowym trendzie wzrostowym, to też łapanie górek, by shorcić, to nie jest <laughs> wcale najlepszy pomysł. Mimo że oczywiście kilka razy by się ładnie, ładnie udało. Generalnie zatem widać, że ciągle średnio i długoterminowo jesteśmy w trendzie wzrostowym. Nic nie wskazuje na to, żeby ten trend miał się zakończyć. Natomiast krótkoterminowo, tak bieżąco, póki co odbijamy się jak piłeczka od tegoż tu oporu i od tegoż tu wsparcia, co również widać na indeksie zmienności. Natomiast oczywiście słabość dolara tutaj w tym momencie jedynie pomaga. Pomaga bykom.
A jako że generalnie mamy hossę, to znowuż w tym momencie należałoby oczekiwać pokonania tego tutaj oporu i jednak kilka kolejnych wzrostowych świeczek. <laughs> Natomiast to odbijanie od bandy do bandy równie dobrze sugeruje znowuż powrót do dołu i znowuż testowanie nerwów byków. <laughs> Niestety nie ma co gdybać, należy obserwować sytuację i odpowiednio reagować. I to w zasadzie tyle w tym filmie. Dziękuję za uwagę i zapraszam na kolejne wideo. Do usłyszenia.